Proszę Państwa, moje wystąpienie będzie dotyczyć może troszeczkę szerzej, nie tylko tego, co dzieci, co uczniowie robią w social media, ale też w jaki sposób my jako dorośli, jako nauczyciele, jako pedagodzy, jako rodzice możemy się w tym odnaleźć, a też jeszcze nawet jeszcze szerzej, w jaki sposób w tym wszystkim mogą wykorzystać sytuację, tutaj duży cudzysłów, ale pozytywnie, osoby zarządzające placówkami, czyli w jaki sposób energię młodych ludzi i potencjalną chęć tych starszych wykorzystać i przekuć na sukces placówki. Czyli będziemy mówić o tym, że tworzą się tam nowe relacje i będziemy mówić o tym, że jest to nowa przestrzeń. Teraz samo sformułowanie nowe media, które bardzo często pojawia się i którym bardzo często jesteśmy chyba straszeni. Ja jestem na wielu konferencjach i czytam wiele tekstów o nowych mediach, o social media i to, co padło dzisiaj w czasie sesji plenarnej, w czasie części otwierającej, to, że częściej słyszymy o zagrożeniach, a dużo rzadziej słyszymy o tych pozytywnych rozwiązaniach. Być może dzieje się to dlatego, że te pozytywne rozwiązania są częścią już naszego życia i my ich po prostu nie zauważamy. Dobrze nam z nimi, w zasadzie czujemy ich brak wtedy, kiedy nagle tracimy zasięg internetu, kiedy nagle nie ma prądu i baterie, zasilacze przestają działać, kiedy jesteśmy odcięci od dostępu do nowych mediów. To wtedy mówimy, jejku, rzeczywiście tyle fajnych, pozytywnych rzeczy dają nam nowe media. W momencie, kiedy mamy je i są one dostępne na co dzień, raczej skupiamy się na tych zagrożeniach. Jest tutaj takie pytanie, czy każde pokolenie ma swoje nowe media? Ponieważ dzisiaj od kilkunastu w zasadzie lat mówimy o tym, że nowe media, szczególnie internet, telefonia komórkowa, niesie ze sobą zagrożenia. Ale jak ja pamiętam, jak moja mama opowiadała, to też straszono ich telewizją, że telewizja zniszczy więzi społeczne, rodzinne i tak dalej. I gdybyśmy tak cofali się wstecz, to może okazać się, że nasi dziadkowie mieli medium, jakim jest na przykład radio i też byli przerażeni. Pamiętam opowieści, jak zaglądali z tyłu odbiornika i patrzyli, gdzie są ci ludzie, którzy do nich mówią, prawda? Czyli był jakiś stres, jakaś bariera, w jaki sposób oswoić to dla nich nowe medium. Czyli nowe medium tak naprawdę jest medium danym dla charakterystycznego, szczególnego pokolenia. I my musimy w tym wszystkim jakoś się odnaleźć. Jeżeli zadamy sobie pytanie, czy da się ograniczyć nowe media i czy można z nich nie korzystać, to pewnie wszyscy odpowiemy na tej sali, nie da się, tak? Jeżeli nie mamy możliwości rezygnacji i odejścia od nowych mediów, to trzeba zrobić wszystko, żeby te nowe media oswoić, żeby one działały na naszą, na naszą korzyść. No to jest mniej więcej taka ilustracja tego, co się wydarzyło przez te wszystkie lata.
W latach siedemdziesiątych, w latach osiemdziesiątych wydawało nam się, że nie ma innego medium i nie ma innej opcji niż tylko telewizja. Nie ma innych form życia, prawda? Wszyscy byliśmy skupieni na formach telewizyjnych. Później pojawiły się pierwsze komputery i tutaj też pamiętam przerażoną minę mojej mamy, która wróciła ze szkolenia, pracowała w banku i mówi: Boże, wiesz, kazali nam takim czymś poruszać, to była myszka komputerowa, ja chyba muszę się zwolnić. A miałam mniej więcej jeszcze dwadzieścia lat do emerytury. Jej koleżanka powiedziała, że woli zajść w ciążę, pójść na macierzyński, bo może jak wróci z macierzyńskiego, to już nie będzie komputerów w pracy. Taka mniej więcej była świadomość. Dzisiaj czasy trochę się zmieniają. Kilka lat temu mówiliśmy o tym, że jeżeli nie ma czegoś w wyszukiwarce, i do dzisiaj tak działamy, to znaczy trzeba poddać wątpliwość, czy w ogóle coś takiego istnieje. Czyli ten postęp techniczny, postęp technologiczny wymusza na nas całkowicie nowe zachowania, również w sferze społecznej, w sferach zawodowych. No i oczywiście mężczyzna, poza tym, że musi wybudować dom, spłodzić syna, zasadzić drzewo, to jeszcze powinien mieć swoją stronę internetową. To jest stary, stara grafika mleczki. Dzisiaj pewnie musiałby jeszcze mieć na pięciu portalach społecznościowych swoje konto, musiałby prowadzić bloga i różne inne formy aktywności. W związku z tym, że zmieniają się nowe media i każde pokolenie ma swoje inne nowe media, zmienia się też sposób zachowania. Kiedy popatrzymy na to, jak zachowywali się uczniowie czy studenci piętnaście dwadzieścia lat temu, jak zachowują się dzisiaj, to pewnie widzimy, że te stosunki, te relacje trochę się poluźniły. Nawet w sferze online, kiedy one są bardzo często, ja widzę to po swoich studentach, bardzo często ruchome i bardzo często, że tak powiem, luźniejsze niż w sferze offline, zdarzają się osoby, które te granice przekraczają. I te granice przekraczają na poziomie albo offline, albo też czasami przenoszą później te zachowania, przepraszam, na, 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 w obszarze online, czasami te zachowania przenoszą na świat offline. I tutaj też bardzo często pada takie stereotypowe twierdzenie, przez ten internet to studenci czy uczniowie gorzej się zachowują, tak? Ale jeżeli przypomnimy sobie, jak to było piętnaście dwadzieścia lat temu, to też byli, byli uczniowie, byli studenci, którzy przekraczali pewne granice, a wynikały one z tego, że nie było takich norm, nie było takiej nauki w domu rodzinnym. Czyli możemy znowu się zastanawiać, czy to internet jako medium wygenerował te negatywne zachowania, czy te niepokojące zachowania, czy tak naprawdę brak relacji interpersonalnej, a nie wynikającej z pojawienia się nowego medium. Na pewno pojawia się pewna bariera, która wynika z tego, że Dość często stereotypowo mówimy, młodzi ludzie wiedzą wszystko o internecie, a my starsi albo nie mamy kompetencji, albo troszeczkę gorzej się poruszamy w tym świecie, ponieważ nie wychowywaliśmy się w tym świecie, nie urodziliśmy się w tym świecie. Natomiast te badania, które prezentował profesor Pyżalski, pokazują, że wcale tak nie musi być. To pokolenie, które w tej chwili znajduje się w szkole jako nauczyciele, to jest pokolenie, które już ma obecny internet w swoim życiu mniej więcej dwadzieścia lat, czyli to jest to pokolenie, które bardzo często lepiej posługuje się internetem niż uczniowie, którzy szybko rzeczywiście chłoną nowinki, natomiast bardzo często jest to pobieżna wiedza, niepogłębiona i niestety tam już zaczynają się, czy mogą zaczynać się gubić. W związku z tym to pokolenie gumowej kaczuszki, pluszowego misia może być przewodnikiem i powinno być takim przewodnikiem i doradcą dla, dla młodych ludzi. Świat młodych ludzi w nowych mediach jest bardzo trudny i skomplikowany, ponieważ oni korzystają z wielu różnych form nowych mediów, nie zawsze wybierają je odpowiednio, być może dlatego, że chcą przetestować jak najwięcej i chcą przetestować różne instrumenty internetowe, nie zawsze odpowiednio do nich dobrane, sprecyzowane, nie zawsze albo bardzo rzadko czytają regulaminy, czy mogą w ogóle korzystać z takich form komunikacji, ale w związku z tym, że jest to modne, to próbują w tych miejscach pojawiać się. Teraz jak można byłoby scharakteryzować te nowe media i co się zmieniło? Ponieważ internet mamy już dość długo, tak? Już w dziewięćdziesiątym szóstym roku mieliśmy pierwsze, pierwsze łącza internetowe i pierwsze sposoby próby komunikowania się poprzez internet. Co się zmieniło? Po roku dwa tysiące czwartym nastąpiła taka zmiana, duża zmiana jakościowa, ponieważ nam jako użytkownikom zostały udostępnione instrumenty, gdzie podstawową cechą jest interaktywność. Jak ja pamiętam internet z roku dziewięćdziesiątego szóstego, siódmego, to mówiło się o tym, że strona W W W jest interaktywna. Dzisiaj mówimy, Boże, to taki statyczny element, prawda? Na tej stronie nic się nie dzieje, raz na tydzień ktoś jakąś aktualizację zrobi. Natomiast interaktywne teraz są serwisy społecznościowe, blogi, wszystko tam, gdzie mamy możliwość włączania się w współużytkowanie, dzielenie zasobami, czyli tam, gdzie możemy czynnie uczestniczyć w wymianie komunikacji. I to jest ta podstawowa rola, która została dana odbiorcy. My już tylko nie odbieramy informacji, czyli nie chłoniemy tych informacji, ale chcemy również w jakiś sposób je przetwarzać. Stąd taka popularność tak zwanych lajków, polubień różnego rodzaju elementów, udostępnień różnego rodzaju elementów, komentowania i tym podobnych rzeczy. Mówiliśmy dzisiaj na samym początku o tym, że pojawił się taki bardzo fajny typ osobnika w internecie, szczególnie widoczny właśnie w środowisku młodych ludzi, tak zwany twórca albo kreator. To jest taka charakterystyka jednej z firm amerykańskich, Forrester Research, która podzieliła internautów według tego, co oni robią w internecie, czym się zajmują. Te wyniki nie sumują się do stu, przekraczają setkę, ponieważ każdy z nas jako internauta może przybierać różne role. Czyli jeżeli ja jestem zainteresowana na przykład internetem, tematyką polityki, socjologii, to na tych serwisach społecznościowych, czy na tych portalach, czy na tych forach będę aktywnym komentatorem, ale na przykład już będę kolekcjonerem, czyli będę miała dużo niższą aktywność na portalach czy w miejscach, które troszeczkę mniej mnie interesują, albo na przykład dopiero jestem na etapie początkowym zdobywania wiedzy i jestem osobą, która chce dopiero rozpoznać, rozpoznać warunki, rozpoznać, nabyć pewną wiedzę, a nie chcę być aktywną. Dlaczego pokazuję Państwu ten wykres? Ponieważ ten wykres, on dotyczy zarówno i jest, zgadza się, wyniki zgadzają się mniej więcej zarówno w populacji osób dorosłych, jak i w populacji nastolatków. Pokazuje dwie fajne rzeczy. To, że tych twórców, tych kreatorów mamy około dwadzieścia cztery procent. Inne badania na nastolatkach mówią, że tych kreatorów jest około czterdzieści procent, czyli troszeczkę więcej. Ale jednak to nie jest tak, jak my twierdzimy, że to jest sto procent, że każdy młody człowiek, który jest w internecie, to on coś tworzy, tak? To jest dwadzieścia cztery do czterdziestu procent. Ale chciałabym zwrócić uwagę też na przedostatnią kategorię tak zwanych widzów. To jest siedemdziesiąt procent osób, czyli to są osoby, które posiadają konta w serwisach społecznościowych, czytają blogi, posiadają zarejestrowane konta na przykład na forach internetowych, ale nie komentują. Na razie nie podejmują żadnej aktywnej czynności. Są biernymi obserwatorami, stąd ta kategoria widzów. I siedemnaście procent osób, które zdążyły się gdzieś zarejestrować, gdzieś zdążyły wysłać z różnych względów, bardzo często są to konkursy, prawda? Chcemy coś zdobyć, więc się rejestrujemy, a później zapominamy, że mamy konto. siedemnaście procent osób, które kompletnie nic nie robią. No i teraz jeszcze o tych młodych ludziach. Mówi się właśnie, że oni są tacy bardzo zanurzeni w tej technologii internetowej, ale warto zwrócić uwagę, że jest to taki sposób bycia i taka forma relacji społecznej. Profesor Krzysztof Opolski przy okazji protestów ACTA, to był bardzo silny protest, który został wygenerowany na gruncie internetu i przeniósł się do świata tak zwanego realnego, chociaż dzisiaj już nie oddzielamy tych dwóch światów od, od siebie. Powiedział, to nie jest grupa informatyków, to jest młode pokolenie, które walczy o konstytucyjne prawo do wolności. Czyli tak naprawdę powinniśmy uznać, że ta przestrzeń internetu jest naturalną przestrzenią życia młodych ludzi. Z innych badań też wynika, że oni bardzo często, młodzi ludzie, nie odróżniają przestrzeni offline od przestrzeni online. Dla nich te światy są światami tymi samymi, mają te same grupy społeczne zarówno w klasie i te same grupy u siebie później na portalu społecznościowym. Tak samo chętnie rozmawiają przez telefon jak face to face i tak samo chętnie rozmawiają sobie przez serwis społecznościowy. Natomiast pytanie, które powinniśmy sobie zadać a propos szkoły, To gdzie są nauczyciele, gdzie jest dyrekcja i gdzie jest szkoła jako placówka edukacyjna? Jeszcze a propos tej kontrolowanej kreacji treści, bo ona nam się przyda. Jak można wykorzystać twórczość młodych ludzi? No właśnie tutaj te czterdzieści procent, że są to kreatorzy treści i są to osoby, które posiadają wyższe niż przeciętne kompetencje informatyczne wynikające z użytkowania sieci. To, to są osoby, które blogują, tworzą strony internetowe, tworzą muzykę, wideo, modyfikują różne rzeczy udostępnione przez internautów, komentują, krytykują czasami bardzo ostro i tutaj przydałaby się nauka na temat krytyki, czym jest krytyka i jakie formy powinna przybierać krytyka. Wypowiadają się na forach, są aktywni w serwisach społecznościowych, czyli to jest grupa, która powinna nam w ten sposób działać. Dostałam informację, że mam dwie minuty, więc będzie w telegraficznym skrócie. Gdzie jest uczeń i jego social media? Proszę Państwa, social media ucznia to rzeczy, o które bardzo często nie podejrzewamy naszych dzieciaków. To są na przykład osoby, które piszą wiersze. Kiedy nasze pokolenie pisało wiersze, to wkładało je do szuflady. Dzisiaj mamy strony internetowe. Jak obserwowałam kilka lat temu, cztery minuty, jak obserwowałam kilka lat temu, to te wiersze były po prostu publikowane. Dzisiaj młodzi ludzie proszą o to, żeby komentować te wiersze, czyli wystawiają się na bardzo czasami ostrą krytykę, ale mówią, chcemy poznać wasze zdanie. I to jest ten pozytyw, który warto wykorzystywać. Duża część blogosfery młodych ludzi to tak zwane szafiarki. Ja bardzo lubię je pokazywać, ponieważ są to dziewczyny na przykład dziewięcio-jedenastoletnie, które pokazują, jak można z szafy mamy lub ze swojej starej szafy zrobić rzeczy nowe. Ale to nie tylko moda, bo tym dziewczyny zawsze się interesowały, ale również na przykład elementy typu portale czy blogi prowadzone przez młodych ludzi dotyczące krytyki literackiej, filmu i tak dalej. Czyli coś, o co często młodych ludzi chyba nie podejrzewamy. Przykład, który często pokazuję, w zasadzie zawsze, chwaląc się nim, to jest blog mojej byłej studentki, który jest już troszeczkę starszą, nie jest nastolatką. Nie był prowadzony w formie bloga od początku, pisała do zeszytu, później prowadziła bloga, a dzisiaj jest stylistką i pracuje dla dużych firm i pracuje dla dużych mediów w Polsce. Tutaj jej chłopak, który kiedyś fotografował i wkładał do szuflady, a dzisiaj fotografuje, jest fotografem znanych gwiazd i na te, w ten sposób zarabia, czyli z pasji zrobił sobie zawód. Gdzie jest nauczyciel jego social media? Mówi się o tym, że ten nauczyciel gdzieś nam się chowa, tak, że nie są nauczyciele aktywni. Natomiast jeżeli przejrzymy, to będzie tylko jeden przykład, przejrzymy, to zobaczymy, że nauczyciele na przykład blogują. Blogują nie tak często jak młodzi ludzie, blogują rzadziej, natomiast związane to jest na pewno z tym, że blogowanie wymaga siły, konsekwencji, wytrwałości, dużej wiedzy, determinacji, ponieważ żeby stworzyć dobrą, merytoryczną notkę, to trzeba rzeczywiście mieć co powiedzieć i poświęcić na to trochę czasu.
Teraz co może robić nauczyciel i uczeń razem? Tutaj są przykłady na przykład gazetki szkolnej, która jest na pewno elementem edukacyjnym, jest na pewno elementem wychowawczym, może być elementem lekcji. Czyli znowu możemy znaleźć się na takiej płaszczyźnie porozumienia, że młodzi ludzie uczą siebie wzajemnie. Mówiliśmy dzisiaj tutaj o edukacji rówieśniczej, kiedy ci, którzy wiedzą więcej, uczą tych, którzy wiedzą mniej, ale też mówiliśmy o edukacji odwróconej, prawda? Bardzo często zdarzają się takie sytuacje, że mimo, że jesteśmy starsi, dojrzalsi, to nasza wiedza w pewnych fragmentach może być wiedzą nie do końca taką jak młodych ludzi, więc niech ten młody człowiek również nam coś pokaże. Tego typu elementy, na końcu spróbuję to podsumować w trzydzieści sekund, będą również budować wizerunek placówki. Zobaczmy, że tutaj mamy odczarowanie na przykład nauczyciela od matematyki. Matematyka to jest taki przedmiot, który przeważnie straszy w szkołach, prawda? Wszystkie przedmioty ścisłe. Mamy wywiad, gdzie ten nauczyciel mówi o swoim życiu prywatnym czy o swoich pasjach. Dla dziecka, dla ucznia to jest na pewno element edukacyjny. On się uczy, jak przeprowadzać wywiad. Dla nauczyciela jest to szansa pokazania się z innej strony. Dla placówki jest to szansa pokazania, że wykorzystujemy energię tych obu stron. Dodatkowo jeszcze jesteśmy na tyle nowocześni, że stosujemy nowe technologie. Jeden z blogów niepublicznego gimnazjum, bardzo fajny, często aktualizowany, zdobył zresztą jedną z nagród, który zawiera różne elementy interaktywne. Ja tutaj też mam tylko jeden slajd z tego, z tego bloga, ale jeżeli Państwo będziecie chcieli linki, to nie ma problemu, ja je udostępnię. Zobaczycie, że tam się pojawiają w zasadzie elementy z większości czynności, które podejmuje nauczyciel z, z uczniami. Mamy YouTube'a, na którym warto umieszczać różne rzeczy. W szkołach dzieje się bardzo wiele ciekawych rzeczy, natomiast one nie zawsze są publikowane w sieci. Oczywiście musimy tutaj zabezpieczać się też prawnie, ale warto myśleć o tym, żeby takie aktywności udostępniać. Mamy elementy wiki, czyli elementy służące zgromadzeniu wiedzy, tak? Nauczyciel akurat tutaj tworzy podręcznik z uczniami. To również może być element lekcji, to może być element tworzony w trakcie semestru, kiedy każdy zespół uczniów może, może wykonywać w ramach projektu jeden z podrozdziałów czy jeden z rozdziałów. I znowu mamy trzy wartości, bo uczeń wykazuje swoją wiedzę, dodatkowo uczy się kompetencji przez to nasiąkanie, o którym mówił profesor Pyżalski, tak? Nie wiadrem wody, tylko tym nasiąkaniem. Przez pół roku będzie tworzył element, który być może później wykorzystywany będzie w kolejnych latach w czasie tych zajęć.
A jak go włączyć? No już.
Chyba? <laughs> Ja jestem, ja jestem z Koszalina. <laughs>
Nikt nie wyłączył.
Nie wyłączył? Ja jestem z Koszalina, jak Państwo pamiętacie, świętej pamięci Andrzeja Leppera, to on na mównicę wchodził ze swoją tubą, więc może to jest takie <laughs> rozwiązanie. Postaram się już przyspieszyć, ponieważ wiem, że przesadzam. Teraz szkołę, tak szybciutko. Mamy strony internetowe, bo to już jest stary element. Tak, szkoły interne- strony internetowe funkcjonują prawie dwadzieścia lat w naszych szkołach, że, więc każda szkoła przeważnie już ma ten element, ale na przykład niewiele jeszcze jest szkół, które funkcjonują na Facebooku, ponieważ szkoły się boją, bo jak będą na Facebooku, to zaczną się negatywne komentarze, każdy będzie miał prawo coś tam napisać niewygodnego dla szkoły, w związku z tym nawet jak szkoły próbują wchodzić w te w serwisy społecznościowe, to zastanawiają się, jakby tu ograniczyć swobodę wypowiedzi, czyli nie idą w kierunku, co zrobić, jeżeli pojawią się negatywne komentarze, kto się będzie tym zajmował, jak będziemy z tym walczyć, jak będziemy dyskutować, tylko w drugą stronę, jak od razu przyblokować, no nie jest to najlepsze. Są licea, które oddają uczniom, pod kontrolą oczywiście nauczyciela, prowadzenie tego typu elementów. YouTube'a już Państwo widzieliście. Profesor Pyżalski wspominał LibDuba jako funkcję projektową. Ja nie mam czasu, więc nie będę puszczać, jak taki LibDub wygląda, ale generalnie kiedy przejrzałam sobie ileś LibDubów występujących w polskiej sieci, to widać, że to jest fajny pomysł na stworzenie projektu edukacyjnego na pół roku, na rok, w ramach jednego przedmiotu albo w ramach nawet jednej szkoły, bo jest to świetny element, to jest wybór przez uczniów najpierw muzyki, tekstu, strojów, scenografii, charakteryzacji. Oni przy okazji uczą się bardzo wielu kompetencji związanych albo z przedmiotem, w ramach którego można wykonywać takiego lipduba, albo wielu kompetencji, które rozwijają ich, rozwijają ich pasję. Mówiliśmy o tej edukacji odwróconej, czyli kiedy uczniowie uczą nauczycieli. To jest taki jeden z przykładów. Większość pewnie z nas na sali nie używała albo nie zna Second Life'a, prawda? Bardzo rzadko gdzieś to y, mówi się o tym, że to pięć procent mniej więcej wykorzystuje Second Life, a jest to fajny element, ponieważ dzieciaki jak zobaczą to, to chcą w to wchodzić, bo tutaj pojawiają się takie słowa jak wybierz prawym przyciskiem myszy albo żeby się teleportować, czyli takie słowa, które dla nich są nęcące, kojarzą się z technologią, z inną przestrzenią. Możemy tworzyć wirtualne sale, możemy tworzyć tam na przykład sale związane z tradycjami, z historią szkoły, ale też sale tematyczne związane z przedmiotami. Co jest ciekawe, to zostaje w tych salach na stałe, więc inne szkoły mogą też korzystać z tych naszych zasobów. Więc podsumowując, Jak można, jak można wykorzystać tę nową, nową przestrzeń, nowe relacje i w jaki sposób pozytywnie korzystać z tych elementów. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na te kompetencje miękkie, które pojawiają się w zakresie w zakresie nowych mediów. Satysfakcja uczniów i nauczycieli. Naprawdę wielka. Ja robiłam takie projekty nie z uczniami, ale z, ze studentami, którzy na początku byli strasznie niezadowoleni, że daję im jakieś, zmuszam do zadania dobrowolnego, a później mówili, fajne rzeczy z tego wyszły, chcielibyśmy inne przedmioty również mieć prowadzone w formie takiego projektu, bo widzimy, ile się nauczyliśmy. Jest to niesamowita satysfakcja. Od nauczyciela wymaga to oczywiście wielu, wielu dodatkowych zajęć. Skuteczny proces dydaktyczny i wychowawczy, to wiem, bo sprawdziłam. Dużo więcej nauczyli się w momencie, kiedy mieli prawo i mieli obowiązek wykorzystywania swoich umiejętności w social media. Oczywiście też na początku warto pomyśleć, była już tutaj mowa o regulaminach, w jaki sposób, żeby, żeby to jeszcze kontrolować, żeby w sieci nie pojawiały się rzeczy, które zawierają oznaczenie szkoły albo nauczyciela, a nie do końca są rzeczami, z którymi my mieliśmy kontakt, czy nad którymi panowaliśmy do końca. Integracja członków szkoły niesamowicie wzrasta, ponieważ praca nad takim projektem półrocznym, rocznym, czy nawet miesięcznym to jest inny kontakt nauczyciela niż tylko mówienie zza ławy szkolnej do uczniów, którzy mają słuchać i mają wykonywać polecenia. Praca w zespole, praca projektowa zawsze bardziej integruje niż wydawanie poleceń. Mamy wizerunek szkoły. Na wizerunek szkoły będzie się to przekładać na wielu, na wielu poziomach. Taki najbardziej spektakularny to to, że media w pewnym momencie zauważą, że szkoła robi coś fajnego, tak? Czyli nie będzie też takiego problemu z dotarciem do mediów. Przeważnie media przychodzą do szkoły wtedy, kiedy coś się dzieje, kiedy są jakieś rzeczy negatywne, bo informacja negatywna będzie generować większe zainteresowanie odbiorców. Informacja dobra nie zawsze jest kupowana przez media. Tutaj mamy szansę dotrzeć do tych mediów, ale mamy jeszcze ważniejszą rzecz. W momencie, kiedy szkoła uczestniczy w social media, to może budować w internecie swoje własne media, tak? Czyli kanał YouTube, serwis społecznościowy, aktywna strona internetowa, aktywny blog są mediami szkoły i o tym warto pamiętać. Na takim innym kolorem w lewej części zaznaczyłam potencjalne sytuacje kryzysowe, których oczywiście nie należy pomijać. Mówiłam, że raczej skupiać się będę na tych pozytywach, mniej na negatywach, ale trzeba mieć świadomość, że niestety mogą się pojawić osoby, które będą w jakiś sposób chciały zaszkodzić, zniweczyć, zniszczyć te dobre rzeczy, które zostały wykonane przez uczniów i przez szkołę. Natomiast w zarządzaniu sytuacją kryzysową ważne oczywiście jest to, żeby jak najszybciej przećwiczyć sobie, przygotować plany kryzysowe, jak będziemy zachowywać się, jeżeli coś takiego się pojawi. Czyli też o tym już było dzisiaj mówione, prewencja, a nie reagowanie dopiero w momencie, kiedy coś się wydarzy. Przepraszam za przekroczenie czasu. Gdyby były pytania, to jest podany adres internetowy, tam jest adres e-mailowy. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję.